Cześć wszystkim, witam was w drugim odcinku z modyfikacji Sarkeras do Gothica 2. Ostatnio zakończyłem wykonując parę questów, teraz będę kontynuował. Tylko sprawdzę może dziennik. Ziele Mangory. No dobra. Przejdę się dalej, zobaczę, co tu jest.
Cześć, kim jesteś?
Jestem Marko, pilnuję owiec.
Widzę.
No, no, tylko bez takich. Jeśli ktoś tu ma prawo być zgryźliwy, to właśnie ja.
Jakieś problemy?
Ej, ostatnio dosłownie na chwilę odwróciłem wzrok i jedna z owiec spadła z urwiska. Byłoby miło, gdyby ktoś sprawił, że wszystko z nią dobrze.
Dlaczego sam tego nie zrobisz?
Nie, nie mogę, mam lęk wysokości. No i kto wtedy będzie doglądać innych owiec?
No dobra, zajmę się tym. Chociaż pomysł wypasania owiec na urwisku, mając lęk wysokości, nie należy do najmądrzejszych.
Dobra. Quest wzięty. Czy coś tu jeszcze będzie? Zaraz sprawdzę. No nie. Dobra. Łóżko by się przydało, żebym mógł to... Dobra. 23. Może będą kwiatki. To olbrzymi żółw. Trzeba się rozejrzeć lepiej, bo nie wiem, gdzie to może być. Jest jedna sztuka. Jak on mnie dosięgnął? Tym cudem. Dobra, elegancko. Kolejny.
Jakaś miksturka by się przydała. Jedna. Dwie sztuki już mam. Elegancko. Ale zaginiona owca na razie. Inne zadanie robię. Nie mam tego ziela. Trzy sztuki, jeszcze dwie. Trzeba się lepiej rozejrzeć. Jest kolejny, czwarty, jeszcze jedno mi brakuje. Jest, dobra, mam. Pięć, akurat tyle trzeba było. Przy okazji tą owcę wezmę. Ale to dalej jest. Tu jest.
Hej! Cześć. Ty pewnie jesteś własnością Marko.
Zakładam.
Chodź ze mną.
Dobra, pójdzie za mną, pójdzie. Może save'a sobie zrobię, dobra. Zbagowała się niestety. Teraz idzie dobrze, dobra. Na razie nic. Muszę pójść dalej z tą owcą. Jest Marko.
Przyprowadziłem twoją zgubę. Następnym razem lepiej na nią uważaj.
O, jak mogę ci się odwdzięczyć? Proszę, weź to! To wszystko, co mam!
Trochę złota dostałem.
To się dzieje.
Wreszcie ten quest do oddania. To nie pamiętam komu.
Chwila! Chwila! Hej ty!
Nie.
Hej!
Nie ty. Kto to miał być? Matt. Tylko nie wiem, gdzie może być Matt. Może śpi jeszcze. Ile łóżek tutaj jest? A za dużo.
Hej ty!
Jest i Matt.
Masz tu swoje ziele.
<laughs> A więc udało ci się. Dziękuję, to miłe. Znów będę mógł pracować jak natchniony. <laughs> Proszę, zasłużyłeś na ten pierścień. Ja nie mam z niego żadnego pożytku.
Jakiś pierścień otrzymałem. 3 do siły, fajnie. Ja mam 28 siły. Jakąś lepszą broń mam aktualnie nie mam lepszej broni, niestety. Dobra, chyba wystarczająco zrobiłem.
Hej!
Teraz się okaże.
Dość już zrobiłem?
Tak, popytałem trochę i większość ma o tobie dobre mniemanie. Tym samym dostajesz pozwolenie na wejście do małej doliny i na teren wykopalisk. Przekazałem strażnikowi, żeby cię przepuścił. Jak już porozmawiasz z magami, to odblokuję dla ciebie dźwignię.
W porządku.
Może ten dobry, krótki miecz, chociaż ja nie mam pieniędzy. Za bardzo to nic nie mogę aktualnie kupić.
Stać! A nie, przepraszam. Ty możesz przejść. Marik już mi o tobie powiedział.
A czy zbroję mam dobrą? No, mam fajną. Korzeny pancerz, dobra.
Hej! Witaj, magu.
No proszę, ktoś nas zaszczycił w trakcie pracy.
Zgadza się, mam parę pytań.
Nie widzisz, że jestem zajęty? Porozmawiaj lepiej z innymi magami, akurat są teraz wolni. Merdrona znajdziesz na dole.
W porządku, już nie przeszkadzam.
To pochodny ciągle latam, ale to nic.
Witaj!
Witaj. Co cię tu sprowadza?
Utknąłem i szukam wyjścia z tej doliny.
Ale dlaczego?
Trzęsienie ziemi zasypało jaskinię.
Och, to nie jest dobra wiadomość.
Czym się teraz zajmujecie?
Badamy ten prastary grobowiec. Na ścianach jest jakaś wzmianka o artefakcie zwanym Sarkeras. Nadal jednak nie wiadomo, gdzie się znajduje, ani jakie jest jego przeznaczenie. Natknęliśmy się jedynie na pewien portal zbudowany z niezwykle twardego materiału, przez który nie jesteśmy w stanie się przebić. Wygląda, jakby był zapieczętowany. To dla nas nie lada zagadka.
To ciekawe. Może ma to coś wspólnego z tym artefaktem.
Niewykluczone. Czas pokaże, czy rzeczywiście tak jest.
Czego udało wam się jeszcze dowiedzieć?
To miejsce wydaje się istnieć już jakieś 2000 lat. Niektóre rysunki wskazują również na system starożytnego kultu, który umożliwiał podróżowanie tam i z powrotem. Jednak z tego, co udało nam się wywnioskować, czuwa nad nim jakiś opiekun.
Opiekun?
Wygląda na to, że w tym czasie pojawiła się jakaś mroczna siła, która w niewidoczny sposób przemieszczała się za sprawą platform przez całą krainę. Ludzie to zauważyli i postanowili temu przeciwdziałać, opracowując coś, co pomagało zablokować te systemy. Być może kluczem jest właśnie ten artefakt.
Masz pomysł, gdzie może znajdować się Sarkeras?
Jak już wspomniałem, nie udało nam się jeszcze tego ustalić, ale jestem niemalże pewien, że to nie tutaj. Może powinniśmy się zainteresować tą małą doliną, którą kopacze niedawno odkryli.
No dobra, mogę zrobić save'a. Chyba zejdę na dół, bo nic mi nie pozostało innego. Pokażę się, co tu jest. To jest woda. Dobra.
Kim jesteś?
Przybyłem tu z pewną misją. Jestem posłańcem króla. Dostałem pozwolenie, żeby się tutaj rozejrzeć.
Rozumiem. No cóż, my akurat utknęliśmy w martwym punkcie. Ten portal posiada pewien mechanizm, który jest niemożliwy do ominięcia. Może Sarkeras jest kluczem do zagadki. Porozmawiaj o tym z Levadinem, jeśli jeszcze tego nie robiłeś.
Tutaj nic nie mogę kliknąć, dobra. To wracam. A, już nie mogę z nim gadać, dobra. Czas się udać w drugie miejsce.
Chwila. Gdzie to może być? To nie. Nie wiem, gdzie mam się teraz stać. Kurde, muszę się skupić. Może zapytam kowala. Nie wiem, może by się uczyć, ale tu coś jest. O!
Witam.
Cześć, chłopcze. Miło zobaczyć jakąś nową twarz. Słuchaj, wyglądasz mi na rozsądnego gościa. Może pomógłbyś mi przy jednym problemie. Ciągle boli mnie utrata pewnego pierścienia.
O czym dokładnie mówisz?
Wiesz, przegrałem zakład z Joną. Postawiłem na swój pierścionek, a dalej to już się możesz domyślić. Byłem święcie przekonany, że wygram. Inaczej bym tak nie zaryzykował.
Mógłbym z nim porozmawiać na ten temat.
Naprawdę? Byłbym ci niezmiernie wdzięczny.
Jeszcze ten quest się okazało, że mam.
Hej ty! Cześć.
<laughs> Witaj, przyjacielu miły. Widzisz, jak dzięki kopaniu nabieram siły?
Tak, jasne.
Nie wiem jak inni, ale ja dostrzegam w tej pracy same pozytywy. Bo co tak naprawdę da zamartwianie się? Zawsze można wyciągnąć jakieś plusy z obecnej sytuacji.
Widzę, że mam do czynienia z nie lada optymistą. Może mogę ci jakoś pomóc?
Oczywiście, osobo troskliwa, oto serce człowieka, który pragnie piwa. Powinienem mieć jeszcze je. Przynieś mi je.
Oto twoje piwo.
O, stary, jesteś moim wybawicielem. Pozwól, że w zamian dam ci tę dziwną książkę.
Księga wiedzy, fajnie. A mi da z tego co pamiętam. O, punkty nauki właśnie.
Rozumiem. Hej ty! Witaj.
Wyczerpany, spragniony, zmęczony.
Witam?
Stary, już dłużej nie mogę.
Mogę ci jakoś pomóc?
Jasne.
A w jaki sposób?
Spotkałeś już Mata? Pracuję i pracuję bez chwili przerwy, a ja tu zaraz padnę z wycieńczenia. Proszę, dopytaj go, jak on to robi. Ja nie mogę się stąd ruszyć.
Znam sekret Mata.
Naprawdę? No to mów.
To ziele mangory. Coś w rodzaju narkotyku.
No dobra. W takim razie załatw mi to.
Akurat miałem.
Oto twoje ziele.
O, czuję się wspaniale.
Dostałem trochę złota.
Nie.
Elegancko. Teraz jeszcze to zadanie dokończę.
Chwila.
Hej!
Chyba o niego chodzi.
Ej, łapy przy sobie.
Wybacz, to tak... To prawda, że masz pierścień Nory?
Może i mam. A co?
Mogę go pożyczyć?
Tak po prostu? Zapomnij. Teraz to moja własność. Ej, łapy.
Wybacz.
Nie wiem jak to zrobić.
Hej ty!
Trzeba pozagadać do paru ludzi, może ktoś będzie coś wiedział.
Hej ty! Hej!
Tu już byłem, może wytapecz?
Hej!
Nie.
Hej!
Nie wiem, nie mam pojęcia. Mogę olać to zadanie, bo to jest poboczne, ale...
Mam problem z tym pierścieniem. Wiesz może, jak mógłbym odwrócić uwagę Jony?
Ja nie. My zwykli pracownicy nie mamy takich środków pod ręką. Zapytaj lepiej kogoś innego, na przykład tego rybaka Vigo.
Rybak Vigo, a. Dobra. On jest, trzeba się wrócić, bo on tam jest na dole. Przy jeziorze.
Hej ty!
Jest.
Masz może coś na osłabienie czujności?
W rzeczy samej. A ponieważ bardzo mi pomogłeś, dostaniesz ten specyfik za darmo. Proszę bardzo.
Elegancko dostałem. Specyfik. No i pochodnia się zniknęła. Ciekawe, czy bagienne ziele czegoś będzie potrzebne, ale okaże się.
Hej!
Ach. Ach, to chyba było.
I mam pierścień. O, on jest nie do założenia akurat. Kurde, zablokowałem się na kopadle.
Hej ty! Oto twój pierścień.
Dziękuję. Weź proszę w zamian.
O, miksturki mi dał. Akurat potrzebowałem, dobra. O kurde, zębacze są.
Chyba sobie nie poradzę. Może by siły się poduczyć, kurde, nie wiem. 28 mam niby siły. Dobra, nauczę się u kowala siły.
Hej ty!
I w ten sposób mam 0 punktów nauki, ale mogę... Kurde, tylko że nie mam pieniędzy na nowy miecz za bardzo. Ale więcej siły, może większe hity będą po prostu. Pojedynczo jakbym ich wyciągał, to by dało radę. Tyle samo bije. Nie opłacało się. A może jakąś lepszą broń znajdę tutaj. Dobra.
Łatwizna.
Teraz tego z brzegu wezmę. No i jeden się tu świetnie. 5 skryta, no nie za dużo.
Łatwizna.
Dobra. Oni tu się bagują. O kurde, co zrobiłem. Przez przypadek.
Nic tu nie ma.
Co jest? A, dobra. Jakiś wpis. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Zobaczę, co tam jest w następnym. Do zobaczenia.